Yo, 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 ziomek! Coś ty przyjechał z miasta po ziomę.
Nie, przybywam ze wschodniego Londynu.
To co wy wszyscy tak na wschodnim Londynie wyglądacie?
No a to wygląda znaczenie na tej scenie?
Jasne, stary, jak będziemy cool luzaki, to nagrody same wpadną w nasze plecaki.
Ja nie dam rady.
A tam ziomek, ktoś przyjechał z miasta po ziomek. Popatrz na następnego uczestnika, który ma niebywały talent. On to jest cool. On ma włos wyczesany i nawet wiersz przygotowany. Zapraszam na scenę Jakuba Marka. Wielkie brawa!
Jakub Marek z wierszem Paweł i Gaweł Aleksandra Fredro przyjechał do nas z polskiej szkoły przy Polish Catholic Mission w Sheffield.
Paweł i Gaweł, Aleksander Fredro. Paweł i Gaweł w jednym stali domu. Paweł na górze, a Gaweł na dole. Paweł spokojny, nie wadzi nikomu. Gaweł najdziksze wymyślał swawole. Ciągle polował po swoim pokoju. To pies, to zając. Między stoły, stołki, gonił, uciekał, wywracał koziołki. Strzelał i trąbił i krzyczał do znoju. Znosił to Paweł. Nareszcie nie może. Schodzi do Gawła i prosi w pokorze. Zmiłuj się, wać pan, poluj ciszej nieco, bo mi na górze szyby z okien lecą. A na to Gaweł: wolno ci, Tomku, w swoim domku. Cóż mógł mówić? Paweł ani pisnął. Wrócił do siebie i czapkę nacisnął. Nazajutrz Gaweł jeszcze smacznie chrapie. A tu z powały coś mu na nos kapie. Zerwał się z łóżka i pędzi na górę. Stuk, puk. Zamknięto. Spogląda przez dziurkę i widzi, cóż tam, cały pokój w wodzie. A Gaweł z wędką siedzi na komodzie. Co wać pan robisz? Ryby sobie łowię. Ale moś panie, nie kapie po głowie. A na to Paweł. Wolnoć Tomku w swoim domku. Z tej powiastki morał w tym sposobie. Jak ty komu, tak on tobie.
Szanowni Państwo.